Nawiązanie do GTA 4, jeszcze więcej premii do napadów oraz nowy pojazd. Prawie. Z tej strony Xartes i zapraszam Cię do cotygodniowego przeglądu nowości z GTA Online. W tym tygodniu na przecenie mamy salony gier oraz ich wszystkie ulepszenia. Oczywiście nadal trwa wydarzenie związane z napadami, dzięki któremu mamy więcej premii za napady oraz dostaniemy także możliwość zgarnięcia 2 milionów gotówki za wykonanie odpowiednich napadów. Wszystkie informacje na ten temat znajdziecie w karcie społeczności na kanale. Ten tydzień przyniósł nam kolejny napad na sporej premii. Skoro na promocji mamy salony gier, to właśnie napad na kasyno jest od teraz bardziej opłacalny, ponieważ za wykonanie napadu dostaniemy 50% premii, a same przygotowania są na podwójnym mnożniku. Dodatkowo jest większa szansa, że w skarbcu będą znajdowały się diamenty, za które zgarniemy więcej gotówki. Ponadto samo rozpoczęcie napadu i przygotowań jest tańsze o połowę, a za wykonanie napadu na kasyno otrzymamy ubrania, kamizelkę Diamond Strike oraz uniwersytecką bluzę Diamond Casino. Dołączając do gry otrzymamy nowe ubrania, jakimi są koszulki. Jedna to koszulka Statua Szczęśliwości znana z GTA 4, a druga to K-Rose, koszulka stacji radiowej znana z GTA San Andreas. Na podwójnym mnożniku mamy wyścigi bolidy, których jest 16, misję Przechwyt w Czumasz, Wrogie przejęcie, Death Metal, Pranie, Sztorm w kanale burzowym, Gazowanie, Ciężki żywot robotnika, Odstrzał, Nametowani, No Hej Bronka, Presja tłumu, Droga przemocy, Wojna i kawałki pokoju oraz finish 6 misji. Mamy też tryb adwersarza, Diamond cel koronny, baza rakietowa cel koronny oraz 7 misji cel koronny. Dodatkowo dostaliśmy nowe akcje społeczności, 3 deathmatche, 3 misje Ostatnia drużyna wygrywa oraz jedną misję Król Wzgórza, wszystkie na podwójnym mnożniku. Nowym pojazdem, no może nie do końca nowym, jest przerobiona wersja dodanego kilka tygodni temu Obey 10F. Teraz możemy go znacznie poszerzyć. Pojazdy w tym tygodniu na promocji są następujące: w Legendary Motorsport w dwudrzwiowych, Grotti Furia w czterodrzwiowych, Albany V STR i Lampadati Komoda oraz specjalnych Progen PR4 oraz Ocelot R88. Na Warstock czeka na nas Schaba, JB7ZW oraz Czołg Invade and Pursued. Na Southern San Andreas Super Autos w dwudrzwiowych jest Dinka Blista Canio, D-klasę Yosemite Drift oraz Vapid Routine 2. Nadal w Saddle San Andreas Super Autos, teraz w czterodrzwiowych, Dinka Sugoi. Pojazdy do wygrania w tym tygodniu prezentują się następująco. W kasynie, dając szansę szczęściu, będziemy mieli możliwość wygrania pojazdu Ubermacht Rebla GTS. W klubie samochodowym natomiast czeka na nas Lampadati Casco. Oczywiście jeśli tylko uda nam się zająć pierwsze miejsce 4 dni z rzędu, co może być dosyć problematyczne. Na koniec trzeba także powiedzieć o akcjach, w których zarobimy najwięcej w najkrótszym czasie, czyli o próbach czasowych. Próba czasowa Tartak to zadanie, które zajmie nam 2 minuty i 15 sekund. Szybciej zrobimy próbę czasową RC Bandito Vespucci Canals, którą wykonamy w minutę i 53 sekundy. Z tego miejsca dziękuję Ci za obejrzenie oraz zachęcam do oceny tego materiału. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Wszystkiego dobrego i jak zawsze pozdrawiam.